Na początku filmu oglądamy ośnieżone góry stanu Montana. Mężczyzna patrzy na zapierający dech w piersiach krajobraz, ćwicząc na rowerku treningowym, gdy nagle dzwoni telefon. Chris odbiera połączenie od żony, która przypomina mu o papierach rozwodowych. Jamie oznajmia, że ich związek już dawno się rozpadł i nie ma odwrotu. Chris tłumaczy, że sprzedał firmę i nie zajmuje się już pracą, ale Jamie przypomina mu, że zrobił to wyłącznie dla pieniędzy. Wzdycha i obiecuje, że podpisze wszystko, co trzeba. Jamie rozmawia z córką, która wyznaje, że tęskni za Chrisem i bardzo go kocha. Kobieta przyznaje, że też wciąż go kocha, ale czasem miłość to za mało, by być razem. Tymczasem Chris jedzie do supermarketu i zauważa dziewczynę z przemoczoną fryzurą.
Sky.
Sky mówi, że miała paskudny dzień i chce go zakończyć butelką wina. Chris pomaga jej wybrać odpowiedni gatunek. Na zewnątrz znów spotyka Sky. Dziewczyna mówi z rezygnacją, że kierowca taksówki odwołał kurs, więc Chris proponuje, że ją podwiezie. Pod motelem Sky wspomina, że mieszka z nie do końca zrównoważoną współlokatorką, z którą często się kłócą. Chris sugeruje, żeby Sky przeczekała u niego, aż Lisa pójdzie spać. Dziewczyna odmawia i wysiada, ale za drzwiami słyszy krzyki. Chris podjeżdża ponownie i powtarza swoją propozycję. Tym razem Sky się zgadza. Przez okno obserwuje ich dziwny mężczyzna. Chris przywozi dziewczynę do swojej luksusowej posiadłości. Mówi, że lubi samotność i wygodę, po czym nalewa im wina. Para sączy trunek i decyduje się lepiej poznać. Chris opowiada, że stworzył aplikację zabezpieczającą, którą Google odkupiło od niego za dużą sumę. Historia Sky jest mniej błyszcząca. Przez około 5 lat pracowała jako modelka, ale w końcu miała dość bycia wieszakiem na ubrania. Teraz dorabia jako kelnerka i zastanawia się, co dalej zrobić ze swoim życiem. Sky zauważa, że jedna butelka nie wystarczy. Chris prowadzi ją do piwniczki i pokazuje swoją wyjątkową kolekcję win. Sky dziękuje mu, że wybawił ją od szalonej Lisy. Dziewczyna już chce wracać, ale Chris proponuje, żeby została. Całuje Sky, po czym zostają sami. Nadchodzi poranek. Chris rozgląda się i zauważa, że dziewczyna już wyszła. Sky wraca do siebie i ignorując rozpłakaną Lisę, zamyka się w pokoju. Wieczorem Chris postanawia odwiedzić bar, w którym pracuje jego nowa znajoma. Sky wita go uśmiechem, a on odprowadza ją do domu. Po drodze Sky przyznaje, że skłamała o rodzicach. Od 6. roku życia tułała się po rodzinach zastępczych, o większości których woli zapomnieć. Przy samochodzie Chris widzi podejrzanego Koreańczyka, który próbuje się do niego włamać. Chris prosi faceta, żeby odsunął się od jego samochodu. Nie chce przecież żadnych kłopotów. Sky jednak reaguje prowokująco i rzuca w niego butelką, czym rozwściecza Azjatę.
Napastnik uderza Chrisa łomem w nogę i ucieka z miejsca zdarzenia. Sky odwozi rannego do szpitala, a potem pomaga mu wrócić do domu. Chris planuje zatrudnić opiekunkę, ale po chwili namysłu proponuje tę rolę nowej znajomej, która potrafi przyrządzić genialny omlet na śniadanie. Sky wybiera się do miasta po zakupy i pyta o kod do drzwi, żeby móc wejść, gdyby Chris zasnął. Najpierw jedzie jednak do motelu, gdzie czeka zapłakana Lisa. Dziewczyna prosi Sky, żeby jej nie opuszczała, po czym się całują. Chris zasypia na kanapie i budzi się, słysząc kobiecy głos. Sky pochyla się nad nim i z uśmiechem pyta, jak czuje się jej pacjent. Całuje Chrisa, a resztę dnia spędzają razem, rozmawiając, śmiejąc się i poznając siebie coraz lepiej. Chris tak bardzo zatraca się w tej relacji, że ignoruje telefon od byłej żony. Wieczorem wyznaje, że zaczyna się w niej zakochiwać. Sky mówi, że czuje to samo. Wczesnym rankiem Ronald, właściciel mieszkania Lisy, zjawia się, by przypomnieć o zaległym czynszu. Zastaje Lisę w łazience. Dziewczyna ma głębokie rany na nadgarstkach. Ronald natychmiast informuje policję. Szeryfowi wydaje się podejrzane, że Sky nie figuruje w żadnej bazie danych. W tym czasie Chris rozmawia z byłą żoną i zgadza się, by przyjechała z córką na weekend. Wędruje po domu i szuka Sky. Gdy zauważa, że dziewczyna bierze prysznic, zagląda do jej rzeczy, ale przez przypadek z hałasem upuszcza torebkę. Sky pojawia się w drzwiach i mówi, że nie ma mu tego za złe. W końcu ludzie często nie są tymi, za kogo się podają. Następnie zrzuca ręcznik i zostają sami. Następnego ranka Chris budzi się i zauważa, że zniknął jego telefon. Ten, który steruje wszystkimi systemami bezpieczeństwa w domu. Chwyta za kulę i zaczyna przeszukiwać każde pomieszczenie. Przechodząc przez salon, zauważa wiadomości informujące o tragedii w motelu. Zszokowany dowiaduje się, że Lisa zmarła. Wkrótce wraca uśmiechnięta Sky, która mówi, że zjadła na mieście skrzydełka w sosie. Chris jest zdziwiony. Przecież modelki nie jedzą takich rzeczy. Sky odpowiada, że już dawno nie jest modelką. Chris nadal szuka telefonu, ale Sky prosi go, żeby usiadł z nią do stołu i coś przekąsił. Czuje, że coś jest nie tak i pyta Chrisa, o co chodzi. Ten opowiada o wiadomości dotyczącej Lisy. Informacja ta nie robi na Sky żadnego wrażenia, spokojnie kontynuuje posiłek. Po chwili przyznaje, że to ona pozbyła się Lisy. Twierdzi, że była niezłą kochanką i sąsiadką, ale była też zbyt ciekawska. Zresztą z jej pokoju przez lunetę doskonale było widać cały dom Chrisa, a Sky przez 2 miesiące regularnie go obserwowała. Dziewczyna wyznaje, że wie o Chrisie dosłownie wszystko, co więcej, to ona zaplanowała ich przypadkowe spotkanie w sklepie. Mężczyzna żąda, by Sky natychmiast się wyniosła, po czym sam decyduje się wyjść. Sky jednak blokuje drzwi za pomocą zaginionego telefonu, a potem ogłusza Chrisa jednym ciosem.
Budzi się on związany, przykuty do wózka inwalidzkiego. Sky zaczyna go brutalnie torturować, próbując wydobyć od niego hasła, by się wzbogacić. W tym samym czasie Ronald porządkuje mieszkanie Lisy. Mężczyzna znajduje teleskop, przez który podglądał kobietę ćwiczącą jogę. Wkrótce Ronald kieruje teleskop w stronę domu Chrisa i z przerażeniem widzi, jak Sky torturuje swojego więźnia. Gdy dziewczyna luzuje Chrisowi rękę, ten próbuje ją udusić, ale przegrywa walkę. Sky grozi Chrisowi, że jej wspólnik obserwuje jego żonę i małą córeczkę. Chris błaga, by nie zrobiła im krzywdy. Wkrótce w domu pojawia się Koreańczyk, wspólnik Sky. Dziewczyna planuje sprzedać mu wino, obrazy i meble, zapewniając, że ogołoci Chrisa do zera. Po chwili Sky opuszcza dom. Ronald, który to widzi, postanawia zakraść się do środka. Na początku Ronald wygłasza długą przemowę, że nikogo nie obchodzi twarz Chrisa ani jego hobby. Ludzi interesują tylko jego pieniądze. Zdejmuje taśmę z ust więźnia, ale wcale nie zamierza go jeszcze uwolnić. Chris domyśla się, że Ronald chce pieniędzy i obiecuje, że odda mu każdą sumę. Ronald jednak nie wierzy w jego słowa i żąda czegoś naprawdę wartościowego. Chris proponuje mu obraz Picassa wart 7 milionów. Ronald przystaje na propozycję i zaczyna uwalniać Chrisa. Chris błaga, by zadzwonił na policję, ale okazuje się, że Ronald nie ma telefonu. W tym momencie do domu wraca Sky. Dziewczyna zamyka wszystkie drzwi i z ironicznym uśmiechem patrzy na Ronalda, który trzyma nóż. W rękach Sky lśni kosztowna i niezwykle ostra katana. Dziewczyna zaczyna ścigać Ronalda, który ucieka przed nią, biegając po ogromnym domu z obrazem w rękach. Tymczasem Chris uwalnia się i wychodzi na zewnątrz. Samochód okazuje się zamknięty, więc wskakuje na skuter śnieżny, by uciec i wezwać policję. Sky w tym czasie pozbawia Ronalda życia i niszczy bezcenny obraz. Chris pędzi przez śnieg, ale nie zauważa ukrytej przeszkody. Wypada ze skutera i ląduje na środku drogi, prosto przed nadjeżdżającym samochodem. Na szczęście kierowca w ostatniej chwili hamuje. Mężczyzna przedstawiający się jako Sebastian pomaga Chrisowi wstać i sadza go do auta. Daje mu też telefon, po czym sam wybiera numer na policję. Chris zaczyna opowiadać, jak został porwany i brutalnie pobity. I nagle uświadamia sobie, że wracają w stronę jego domu. Sebastian okazuje się wspólnikiem Sky. To z nim rozmawiała przez telefon. Dziewczyna na chwilę zostawia mężczyzn samych i prosi, by się nie kłócili. Sebastian opowiada Chrisowi, że był ojczymem Sky i że po przypadkowej śmierci jej matki wszedł z dziewczyną w relację intymną. W nocy Chris słyszy, jak Sebastian uprawia z pasierbicą swoje chore nocne zabawy. Później Chris rozmawia ze Sky i mówi, że dałby jej dom i pieniądze, bo naprawdę się w niej zakochał. Sky mu nie wierzy i mówi, że muszą zabrać z bankowego skarbca obligacje warte 14 milionów dolarów. Do wejścia do banku potrzebny jest odcisk palca i Sebastian, nie zastanawiając się długo, odcina więźniowi palec.
Następnego dnia do domu przyjeżdża Jamie z córką. Kobieta szybko wyczuwa, że coś jest nie tak, ale Sky zamyka ją i dziewczynkę w schowku, gdzie leży osłabiony Chris. Sebastian tymczasem udaje, że ma rękę w gipsie, a odcięty palec przyczepia do niej specjalną taśmą. W drodze zauważa, że Sky jest spięta, ale dziewczyna tłumaczy, że po prostu koncentruje się na zadaniu. Chris tymczasem prosi córkę, by wydostała się przez wentylację i wypuściła ich z pułapki. Sebastian dociera do banku i udaje mu się wejść do skarbca. Jamie przyznaje, że zabrała obligacje na wypadek, gdyby Chris nie chciał się zgodzić na rozwód albo zamierzał odebrać jej dziecko. Chris zdaje sobie sprawę, że bandyci wkrótce wrócą. Córce Chrisa udaje się wydostać przez wentylację i pomóc rodzicom się oswobodzić. Po kilku minutach do domu wraca rozwścieczona Sky i jej wspólnik. Sebastian mówi, że interesuje ich tylko Jamie. Gdy Chris rzuca się na niego, mężczyzna krzyczy do Sky, żeby strzeliła, ale dziewczyna niespodziewanie strzela w Sebastiana. Chrisowi udaje się uciec przed Sky i za pomocą pilota wyłącza światła w całym domu, pogrążając go w ciemnościach. Zbierając ostatnie siły, rzuca się na napastniczkę, ale niestety szybko traci przewagę. Sky przygotowuje się, by go zabić, ale niespodziewanie atakuje ją Jamie, rzucając się z ukrycia. Sky okazuje się wyjątkowo wytrzymała. Z bronią w rękach czołga się dalej w stronę rannego Chrisa, za którym stoi jego żona, gotowa na wszystko. Dziewczyna unosi broń i nagle rozlega się ogłuszający huk wystrzału. Okazuje się, że to córka Chrisa pociągnęła za spust i strzeliła do dziewczyny. Jamie przytula przerażoną córkę, a pod dom z piskiem opon podjeżdża radiowóz policyjny. Chris pochyla się nad Sky i słyszy, jak wyszeptuje mu swoje prawdziwe imię – Margaret. Po tej chwili dziewczyna przestaje oddychać. W tym momencie film się kończy. Dzięki, że obejrzeliście ten film do końca. Zostawcie lajka pod tym wideo. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym filmie i do zobaczenia w nowych wideo.